Cześć, tu Motorola Psychofan. To, co tu widzicie, to duży ekran, na którym z tego oto telefonu, czyli Moto G dwieście pięć G, staram się testować Ready for. To, to czego nie widzicie, to prosty zestaw klawiatura i mysz e, na Bluetootha, których używam. E, I teraz tak, jeśli chodzi o Ready for, Moto G dwieście obsługuje, jak widzicie, kabel, ale obsługuje też e, bezprzewodowe łączenie z dużym ekranem. Dlaczego ja wolę, wolę kabel, za chwilę Wam powiem. Natomiast chciałem potwierdzić, że, że Ready for jest, działa. Da, nadal mamy ten interfejs oknowy, jak widzicie, czyli mogę sobie dowolną ilość okien pootwierać. Mogę sobie, zrobimy fokus, żebyście mieli, mogę sobie tworzyć wygodnie dokumenty, jak widzicie, jakiś tam tekst się pojawia. Także bardzo mm, wygodnie to działa nadal. E, To, co jest fajne i czego ja być może nie zauważyłem, a być może zostało to dołożone, nie wiem, nie pamiętam, to w ustawieniach ekranu, jak wejdziecie sobie w zaawansowane, jest coś takiego jak symulator telefonu. To się świetnie przydaje osobom, które pracują w I T i prezentują aplikacje mobilne na dużym ekranie. Mają taką, e, mają taką e, potrzebę. E, jeśli to jesteś Ty, no to po włączeniu takiego czegoś pojawia Ci się symulator telefonu i po prostu masz ekran e, bezpośrednio na, na telewizorze. I teraz to, co zrobisz na telefonie, będzie się wyświetlało e, tutaj. I możesz też stąd, e, z tego poziomu klikać, więc jest to bardzo, bardzo wygodne. Nadal mamy zabawki, e, które przydawały się przy telekonferencjach najbardziej. Mówimy oczywiście o aparacie i o funkcji śledzenia. Jak widzicie, o, teraz będzie mnie Moto G dwieście śledziło i kadr jest jaki jest, widzicie, jak to wygląda. Możemy sobie tym kadrem manipulować, czyli tak jak to było wcześniej, możemy sobie, a nie w te ustawienia wlazłem, miałem wejść tutaj. O, e, możemy sobie zmienić rozmiar śledzonego obiektu, e, czyli na największy, to wtedy po prostu telefon już bezpośrednio skupia się na, na mojej twarzy i widzicie, jak to działa. W miarę, w miarę za mną nadąża, e, tak, e, widzi, gdzie, gdzie się, kiedy się przesuwam. Więc to jest e, bardzo wygodne i bardzo fajnie się sprawdza w, w przypadku rozmów, e, trybu te, tych rozmów e, online. I teraz tak, czatów wideo dokładnie. I teraz mamy cztery opcje tak jak były. Każdą z nich będę testował ponownie. To, co mi się podoba, to że z Edge dwa zero i Edge dwa zero Pro tutaj jest też ta opcja pilota, że telefon staje się pilotem. To było całkiem fajne. Także to jest. Więc jak widzicie, ja testuję Ready for. A teraz dlaczego wolałem kabel o, od połączenia bezprzewodowego? Dla mnie z prostej przyczyny, gdyż Kupiłem beznadziejny dongle i prędkość działania, no nie, nie ma tej prędkości w Miracastie, jest, jest tragedia. I jak testowałem to urządzenie, czyli Motorola Edge dwadzieścia, to się strasznie frustrowałem, że to tak wolno działa. Natomiast oczywiście nie jest to cena, y, wina Motorola, tylko beznadziejnego sprzętu, który sobie dokupiłem, żeby, żeby testować. No ale człowiek się uczy na błędach. Y, to raz, a dwa, mm, w moim przypadku ja naprawdę mogę wykorzystywać Ready for w pracy. Może się tak okazać, że będę potrzebował popracować z telefonu z klawiaturą i myszą podłączoną do niego i gdzieś na dużym ekranie. I gdybym miał dongle, to musiałbym go za każdym razem konfigurować pod nowe Wi-Fi, a tu nie muszę. Biorę tylko kabel do torby i teraz również mam dwie opcje, bo jeśli ten telewizor, na którym chcę to pokazywać, natywnie obsługuje Miracast, nie ma najmniejszego problemu. Nie wyciągam kabla, łączę się z Moto G dwieście z dowolnym ekranem, który obsługuje Miracast, nie obsługuje H D M I, podłączam się kablem i nadal nie ma problemu. Więc po prostu najzwyczajniej w świecie lubię mieć wybór, więc cieszę się, że Moto G dwieście tutaj widoczne taki wybór daje. Jak wiecie, testuję ten telefon szczególnie dokładnie, ponieważ, tak jak powiedziałem przy szybkim unboxingu, być może stanie się on moim kolejnym codziennym telefonem, bo One Zoom jest nadal świetne, natomiast zaczyna już trochę klękać i no ja też zaczyna mi brakować, także zastanawiam się, czy będzie to G dwieście czy G sto, jeszcze nie wiem. W grę wchodzi tutaj brak gniazda mini jack, którego tutaj nie znajdziemy, a G sto miało. No jeszcze się zastanawiam, zobaczymy, zobaczymy jak to wyjdzie, natomiast, natomiast G dwieście już zauważalnie więcej daje niż miało G sto i to jeszcze powoduje u mnie jakieś tam wątpliwości. Testy idą pełną parą. Miałem opublikować testy tego urządzenia, niestety to się w weekend nie udało, mam nadzieję, że gdzieś w środku tygodnia dla Was coś wrzucę na ten temat. Testy są właściwie zakończone, muszę tylko skleić materiał i wrzucić na YouTube'a. Także e, czekajcie, materiał się pojawi na dniach. E, wracam do testów Moto G dwieście i przypominam, jeśli macie jakieś pytania odnośnie tego telefonu, zadawajcie je w komentarzach, e, czy to pod filmem z unboxingu, czy pod tym filmem, który teraz dla Was wrzucam dotyczącym e, Ready for. Widzimy się za parę tygodni, e, gdzie o tym telefonie powiem trochę więcej. Tymczasem to wszystko. Trzymajcie się. Cześć.